Dzień dobry! Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale Wiejska Zagroda T V. O czym mo- mowa dzisiaj? No właśnie, jak widzicie już i domyślacie się po tytule, podyskutujemy sobie troszeczkę, troszeczkę na temat właśnie siana i słomy, a rozwijając szerzej ten temat, czym warto ścielić, czy słomą, czy sianem oraz dlaczego. Wyjaśnię. Podam plusy, jak i minusy ścielenia słomą i sianem. Dlatego serdecznie zapraszam do dalszego oglądania. Jeśli tego nie robisz, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę, miły komentarz, wbij na naszą grupę na Facebooku, link do grupy jak zawsze znajdziesz w opisie. No a teraz oglądamy. Jak widzicie, kurki niedawno zostały przeze mnie wypuszczone tutaj na wybieg i sobie już tutaj urzędują, grasują, te tutaj wcinają i zajadają smaczne zboże, mianowicie owies z pszenicą. Oczywiście pszenicy więcej, żeby nie było. Taki miks ziaren, taka mieszanka. Mógłbym dodać równie dobrze kukurydzę mieloną, ale właśnie po zimie tą kukurydzę drobiu powinno się ograniczać, bo ona bardzo tuczy. Ale od czasu do czasu można. Ale jak to mówią, co za dużo, to nie zdrowo. I zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego filmu, to tak dla urozmaicenia, dla kolorystyki tego filmu nasypiemy im tutaj jedzonka do korytka w kurniku. Dobra, mamy tu we wiaderku pszenicę, trochę owsa, także super, super. No i dajemy. No, widać, że im smakuje, no bo musi. Jak może być inaczej? I teraz sobie tutaj wcinają. Nawet Stefan już tam przyszedł. Mówi, no wpuśćcie mnie, wpuśćcie, no halo, halo. O, mówi, o dzień dobry, przywitał się. A ten Stefan to czasami rozwala system, powiem wam tak, że, że ja z niego nie mogę wytrzymać nieraz. Aha, jeszcze do karmidła w kurniku muszę nasypać, także bierzemy miseczkę w ruch i owies sypiemy. Dobra, na razie owies nasypany. Yy, to teraz nadszedł czas na nasypanie pszenicy. Mam tutaj pszenicę, pełną miseczkę. No niestety nie pokazałem i nie mogę pokazać, jak biorę z tego właśnie worka.
Dlaczego? No bo nie daję ręką rady, bo tutaj muszę trzymać worek, a jak będę nagrywał, to będzie mi właśnie tak o, opadał i nie będziecie widzieć. I ktoś powie, że mógłbym równie dobrze też dodać kredy pastewnej. Ale nie będę tego dodawał, bo nieraz dodaję. A poza tym kury moje tak tego za bardzo nie preferują, w sensie, że nie preferują w ten sposób, że nie dojedzą do końca tej kredy z, z ziarnem i zostawiają. Kredy pastewnej dodaję im na przykład do ugotowanych ziemniaków, jak im podaję, bądź tak zwanej ospy, czyli tych otrębów pszennych. Ale już nam się czas przedłużył, trzy minutki, ale no co, jak ktoś lubi, to ogląda. Dobra, niech mają, jedzą, niech im smakuje, bon appetit, smacznego kurki. Zajadać, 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 nie opylać się, nie patrzeć na nic. Bo Stefan to zaraz też pójdzie na śniadanie. On to tak, pół na śniadaniu, pół gania koguta. Stefan dba o rewir, o. Teraz był na podrywie, o. Teraz tam zarywa do dziewczyny. Tańce. Hulańce odbywa. A tutaj zostawiłem im gniazda. Moi drodzy, no to tylko ja. Ale jakoś zrobiłem, udało mi się, bo one tutaj się wydalały do tych gniazd, siadały, no i wiecie co robiły. I wtedy w gniazdach było brudno, nawalone tych odchodów, później też jajka były brudne dosyć. No wiadomo, że wiejskie mogą być trochę brudne, no ale bez przesady, nie? Także taki patent sobie tutaj znalazłem sam sobie, że powiedziałem, że nie, koniec kurki, nie będzie tak i ja im tu zostawię. No teraz właśnie muszę to zdjąć, bo na czas całego dnia, gdy one znoszą jaja, jak właśnie ta kura teraz chce wejść, to muszą te jajka tu znieść w gnieździe, ale tak na noc, wieczorem, to już im to zasłaniam. No nie wygląda to tak jakoś bardzo super i estetycznie, jak powinno być, no ale jest zostawione, już nie ma tych odchodów w gnieździe, jest super. Także taki patent wymyśliłem sobie i wykonałem go. I to teraz tą deskę odniosę i położę ją tutaj, bo i tak będę ją brał na wieczór. I tak samo zrobię z resztą. No i co? Jest nabrudzone, nasypione? Nie. Ściółka jest ładna, czysta i taka jak powinna być. A tutaj nie mają tych gniazd zastawionych, bo one i tak tutaj nie siadają, tylko na drabince. Więc na drabince sobie mogą, jak najbardziej. A zostawiłem im tylko tutaj, żeby tej deski nie brudziły odchodami, bo jak one brudziły, to one też, niektóre kury tutaj śpią przez noc i Aż nie mogę patrzeć, jak one na tych swoich własnych odchodach nogami tupczą. Także postanowiłem też im to przekryć. No tutaj też co prawda są odchody, ale codziennie zwalam to haczką czy czymś tam innym. No i jest na razie póki co bardzo dobrze. Ale czas się nam przedłużył. O jać. No przepraszam, ale tak urozmaicenie filmu jak najbardziej. Więc siano i słoma. Moi drodzy, słomę chyba praktycznie każdy może znać, jak i też siano. Słoma i siano były już od dawna wykorzystywane w gospodarstwach rolnych, jako między innymi ściółka dla zwierząt gospodarskich, drobiu, a siano jako pasza dla bydła i wiele innych. Dlatego słomę trzeba wykorzystywać na ściółkę, a siano do gniazd. Ale są plusy, jak i też minusy ściółkowania słomą i sianem. I właśnie trzeba bardzo uważać, bo czasem kury wygrzebują siano z gniazd. No i dzieje się tak, kiedy nie wychodzą na zewnątrz kurnika. I siano może powodować problemy z wolem, czyli będą zapchane te wole. I pokrótce to wyjaśnię, że kury najpierw skubią te kłosy siana, a później źdźbła. A te źdźbła zbijają się w wolu, a wtedy mamy już problem gotowy. Jest duży problem. I dzieje się tak wtedy, kiedy nie dostawały wcześniej tego siana, a później dopadną do niego. Dlatego to jest najgorsze, że jak nie dostawały, a teraz się dopadną, no to będzie problem gotowy, bo zapchane wole, dlatego lepiej nie dawać siana na ściółkę, na podłoże kurnika, najlepiej do gniazd. A dlaczego nie należy ściółkować i ścielić sianem gdzieś na podłożu kurnika? Dzień dobry, kurki. Zagrzebujecie się w piasku? No, tutaj przeszkodziłem. O, ale się patrzysz, ale się patrzysz, co za przystojniak z ciebie, nie? No tutaj też im tak trochę wczoraj przekopałem widłami, żeby im zwiększyć tą ilość tej całej gleby, żeby się tutaj zagrzebywały, miały zajęcie, zabawę. I tam na początku również także nic dodać, nic ująć. Więc dlaczego nie należy ścielić?
No bo po pierwsze pyli siano, może mieć zarodniki grzybów i pleśni, ma długie źdźbła i może zalegać w wolu. A co na temat słomy? Słoma dobrze chłonie wilgoć i nie pyli jak siano, nie pleśnieje jak siano i nie siedzą i nie jedzą jej kury. I tak jak wcześniej, mm, może nie wcześniej, ale warto też tutaj dodać sam, że wilgoć jest świetnym i najlepszym środowiskiem dla rozwoju i rozmnażania się pleśni, grzybów, bakterii i wiele innych. A to niekorzystnie wpływa na nasz cały, ogólnie mówiąc, drób. Oczywiście, nie mówię, że nie. Siana troszeczkę można użyć do wyścielenia w gniazdach, bo plusem ogromnym jest to, że zapewnia to znoszącym kurom oraz wysiadującym kurom jaja, które będą mieć pisklęta. Zapewnia to dość duży komfort, bo siano jest komfortowe, miękkie i nie kuje tak jak słoma, ale znowuż mm, siano mniej wchłania wilgoci i słabo wchłania, a słoma na odwrót. Muszę się za to kiedyś zabrać. A Halina, widzę, siedzi, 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 siedzi. Kaziu tutaj chodzi, no. I zobaczcie, tutaj mam za jakąś ściółkę słomy i zawsze stosuję. I warto też tutaj dodać i podkreślić, że równie dobrze sprawdzi się w waszych przydomowych hodowlach torf, czyli taka gleba, pellet drewniany i zrębki drzew. Torf super się sprawdza, bo bardzo, bardzo dobrze y, radzi sobie z wilgocią, bo bardzo dobrze ją wchłania, bo aż osiemset procent, więc to bardzo dużo. I zwiększa komfort mm, kurom i całemu drobiu. I jakby to powiedzieć, te łapki kur tak mocno się nie niszczą od tych odchodów i w ogóle od tego całego brudu. Dlatego fajnie to wpływa. A pellet drewniany mm, niweluje te wszystkie nieprzyjemne zapachy. No a ja na teraz kończę ten film. A tutaj właśnie mamy siano. I też dodam na koniec, że siano jest bardzo, bardzo cenną paszą dla bydła i wszystkich zwierząt gospodarskich. Dlatego tak mocno go nie marnujmy, bo siano to po prostu wysuszona dobrze trawa, która w dodatku ładnie pachnie, tym bardziej jeśli jest świeże.
No i później w sezonie właśnie tym jesienno-zimowym zwierzętom gospodarskim można to sianko podawać i będą zajadać. Jak nawet tutaj wejdę do tego pomieszczenia, to tak, tylko trochę tego siana jest, a już ten piękny zapach, aromat czuć. Ale jak to mówią, wszystko ma swoje plusy, jak i minusy, moi drodzy. Zamkniemy sobie tutaj. Tutaj też zamkniemy. Pyk. No i to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć!